Skąd brać siłę? Często zadajecie mi pytanie, skąd brać siłę do realizowania swoich projektów, do realizowania swojego piękniejszego życia. Ja Wam dzisiaj mówię, że siłę bierzemy stąd, że im więcej jej zużywamy, tym więcej jej otrzymujemy. Jeżeli ja sobie dzisiaj postanowiłem, że o drugiej trzydzieści wstanę zrobić trening, to robię o drugiej trzydzieści trening. Pierwsza rzecz, dlaczego? Dlatego, że większość ludzi w tym czasie śpi, kiedy ja już zaczynam dzień. Chcesz mieć więcej? Rób więcej niż inni. Pracuj mądrze, nie ciężko. Jeżeli chcesz dbać o zdrowie i chcesz innym przekazywać te wartości, to dawaj przykład. Nie mów o tym, tylko dawaj przykład. Nie wszyscy widzą te korzenie, które faktycznie się rozrastają. Przez pięć lat są budowane, bądź przez dziesięć, tak jak nasiona bambusa. Wiesz, ile czasu korzenie bambusa rozrastają się pod ziemią, zanim wypuszczą łodygę? Rozrastają się, kochani, pięć lat. I teraz pracujesz pięć lat na coś, żeby wyszła łodyga. A z tej łodygi później wychodzą piękne owoce. I jeżeli masz dzisiaj brak pewności siebie i wydaje ci się, że czegoś nie jesteś w stanie zrobić, to ja dzisiaj mówię ci z pełną świadomością, jako świadomy człowiek swoich decyzji, wszystkich od pięciu lat, że swoje wartości budujemy poprzez wyznaczanie sobie dużego celu i każdego dnia realizowaniu małych celi. Jeżeli zrealizujesz małe cele, które będą cię zbliżać, przybliżać coraz bardziej do dużego celu, to będziesz każdego dnia nabierać wartość i nie będziesz potrzebować, aby ktoś cię klepał po plecach, ponieważ lwa się nie klepie po plecach. I orzeł lata nad wszystkimi, więc jeżeli chcesz mieć więcej niż inni, rób więcej niż inni. Chcesz być lepszy niż inni, pracuj mocno, a nie ciężko. Pracuj w ciszy, uderzaj głośno. I teraz dzisiaj trenujesz ciężko, wygrywasz lekko. Nie ma przeszkód na twojej drodze. To jest tylko umysł, który dzisiaj ci podpowiada, nie rób tego, po co o drugiej trzydzieści będziesz trenował. Po to, że budujesz swoją wartość. Tak jak David Goggins mawia. Każde brudne, śmierdzące coś opakuj w złote pazłotko. Opakowując swoje życie w te kolory i te barwy, które ty chcesz przyjmować, będziesz tylko i wyłącznie bardziej wartościowym człowiekiem. Pamiętaj, zdrowy umysł, zdrowe ciało, silny umysł, silne ciało. Więc od ciebie zależy, na ile o siebie zadbasz i na ile to przekażesz innym, swoim bliskim, ponieważ tam jest prawdziwa siła. Nie oczekuj poklasków od obcych, ponieważ